Czy montaż rejestratora samochodowego z funkcją parkingową musi być skomplikowany? Cześć, ja jestem Michał i zapraszam Cię do krótkiego poradnika, jak zamontować właśnie taki rejestrator. Co nam będzie potrzebne do realizacji tego zadania? Dobrze jest mieć ze sobą zestaw takich podważaków, akcesorii do wyjmowania tapicerki, które nam ułatwią pracę, ale nie jest to konieczne. Nie musicie tego mieć, ponieważ w zestawie znajduje się takie podobne urządzenie. Oczywiście sam rejestrator i w tym przypadku firma siedemdziesiąt mai lub siedemdziesiąt mai, zależnie od tego, jak wolicie, udostępnia taki fajny adapter, dzięki któremu możecie podłączyć bezinwazyjnie kamerkę pod złącze diagnostyczne O B D, w którym to jest zasilanie w zasadzie cały czas, więc nie musicie ciąć kabli, nie musicie lutować nic, nie musicie stosować żadnych przelotek, żadnych bypassów. Jest to proste i łatwe rozwiązanie, jak szybko i prosto zamontować takowy rejestrator. W zależności od rodzaju samochodu są różne możliwości montażu takiej kamerki. Zwróćcie uwagę, że wszelkie złącza, które z niej wychodzą, są akurat po prawej stronie. W tym przypadku kamerka jest zamontowana tak i musicie tak dobrać sposób montażu, żeby tutaj raz, żeby pole widzenia było właściwe, a dwa, żeby Wam nie przeszkadzała i żeby nie ograniczała Wam dalej widoczności w samochodzie. Tu akurat jesteśmy w modelu Kia Carens. Centralna część szyby jest dosyć zabudowana czujnikami. No i z tej uwagi nie będziemy montować kamerki w tym miejscu, ponieważ jeszcze bardziej ograniczy ona widoczność. Postanowiliśmy z właścicielem pojazdu, że zamontujemy ją w tym miejscu, w takiej odległości, aby przewody, które są, zwróćcie uwagę, że, uwagę, że ten przewód od tylnej kamerki jest dość długi, więc w razie czego, żeby móc go odłączyć, no musi być zachowany pewien dystans w stosunku do tej obudowy. Także na to trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o moduł zasilający, jest tu zwykły U S B C, więc zajmuje podobną powierzchnię w zasadzie niż ten kabel od tylnej kamerki. Także działamy, za chwilę do Was wrócimy już z zamontowaną kamerką i będziemy rozprowadzać przewody. Niezależnie od tego, jaką kamerkę montujecie, zawsze zwróćcie uwagę na to, jak wychodzą kable, ponieważ może się okazać, że miejsce, w którym chcieliście zamontować rejestrator, będzie niewłaściwe i kable będą kolidowały. W naszym przypadku trzeba było troszkę przesunąć to miejsce, no żeby kable nie kolidowały, żeby można było je spokojnie poprowadzić. Kamerka jest zamontowana i od czego zaczynamy? Zaczynamy od przewodu zasilającego.
Przewód zasilający trzeba wpiąć w kamerkę i będziemy układać tutaj w podsufitce przewód. W przypadku Kia Carens jest możliwość delikatnego wepchnięcia kabla pod maskownicę od czujników i to też zrobiłem, żeby on tutaj estetycznie wyglądał i żeby zwyczajnie nie wisiał. Kabel jest podłączony, pamiętajcie o za-, zabezpieczeniu pewnego zapasu, który można wepchnąć w podsufitkę, w razie czego jakby trzeba było coś przenieść, odłączyć, żeby to tutaj było. I przewód zasilający wciskacie delikatnie pod podsufitkę, między podsufitkę a szybę. Często można to zrobić ręcznie, nie trzeba do tego żadnych narzędzi, więc tak warto robić, żeby nie uszkodzić elementów, które są dosyć delikatne. I dotarliśmy do słupka, do miejsca, gdzie jest plastikowe wzmocnienie. Należy je podważyć właśnie takim podważakiem. Tutaj wkładamy i będziemy układać przewód w szczelinę, która nam się tworzy. Wygląda to tak. Stworzyliśmy szczelinę i upychamy delikatnie przewód. Po włożeniu przewodu nie będzie po nim żadnego śladu. Jeśli chodzi o miejsce z uszczelką, uszczelkę również należy podważyć. Jak widzicie, tworzy nam się tam szczelina i pomiędzy uszczelkę a ten plastikowy element będziemy właśnie wkładać ten przewód zasilający. I układamy tutaj kabel w tą szczelinę, pod uszczelkę, między uszczelką a plastikowy element. Możecie sobie założyć rękawiczki, żeby się nie pobrudzić albo nie poharatać. No i przewód jest ładnie poprowadzony. Nie ma śladu. Jesteśmy w tym miejscu. Będziemy rozbierać ten boczek. I tutaj mamy złącze O B D, do którego wepniemy adapter. Jak zdjąć ten boczek? No znowu korzystamy z tego typu akcesoriów, które nam pomogą podważyć. To jest wszystko na zaczepach, na zatrzaskach, więc wyjmiemy i będziemy mieli łatwy dostęp tutaj do O B D z przewodem. I jak widzicie, używamy właśnie tych akcesoriów. Tu mamy takie zapinki. Uważamy, żeby po prostu ich nie uszkodzić podczas zdejmowania tej pokrywy. Aby zdjąć pokrywę w większości samochodów, można zdemontować tą uszczelkę. Macie wtedy idealny dostęp tutaj właśnie do wszelkich złączy i bezpieczników, ale my dzisiaj nie będziemy podłączać się pod bezpieczniki, ponieważ mamy właśnie takowy adapter O B D, który nam ułatwi całą sprawę. No i mamy połowę sukcesu, kabel poprowadzony, adapter zasilania ustawiony i zamontowany. No i tutaj wychodzi nam samo zasilanie pod O B D, które będziemy wpinać bezpośrednio w złącze diagnostyczne, czyli składamy część zasilania i za chwilkę bierzemy się za montaż kamerki tylnej. Mamy całość złożoną, tu nam tylko wystaje przewód zasilający. Na razie go sobie tutaj włożymy.
I zamkniemy całość. Więc tak estetycznie to wszystko będzie zamontowane. Kabel nie wystaje, nie przeszkadza. Bierzemy się za kabel od kamerki. Przewód od tylnej kamerki jest już wpięty, poprowadzony analogicznie do przewodu zasilania, natomiast tutaj będziemy go przekładać na prawą stronę i prawą stroną wzdłuż całego nadwozia będzie poprowadzony do bagażnika. I przewód od kamery już jest na drugiej stronie, więc lecimy dalej. Jesteśmy ponownie przy słupku A, z tym, że z prawej strony. Będziemy prowadzić kabel górą, a nie dołem, tak jak poprzednio. Także górą wzdłuż całej karoserii. I jesteśmy już przy słupku B, właściwie go mijamy i biegniemy w kierunku słupka C. I dotarliśmy do słupka C. Generalnie kabel jest dosyć płytko, może Wam pokażę. O, jak widzicie, on jest płytko prowadzony, tuż pod samą powierzchnią uszczelki, to jest wystarczające. Nie ma sensu prowadzić kabla głębiej. Poza tym w sytuacji, kiedy są poduszki powietrzne, no zawsze jest bezpiecznie, jak ten kabel wyleci pierwszy, no i poduszka poprawnie się rozłoży. Także to też jest taka kwestia bezpieczeństwa, że nie ma sensu gmerać tutaj bardziej, żeby po prostu bezpieczeństwo samo w samochodzie było zachowane. Teraz nieco trudniejsza część zadania, ponieważ kabel trzeba przeprowadzić tutaj przy oknie, żeby wyjść nim tutaj przy samym bagażniku. Weszliśmy już przy słupku C, więc będziemy teraz przewód prowadzić tutaj, żeby wyjść tutaj pod uszczelką i doprowadzić go do tego elementu. Nie będziemy przekładać przewodu przez przelotkę, ponieważ w takim przypadku istnieje zawsze ryzyko, że ta przelotka się rozszczelni i jakaś wilgoć będzie leciała do auta, a szkoda by było. Mamy zamontowaną tylną kamerkę, mniej więcej w osi. Wyprowadziliśmy tu przewód, no i zaraz będziemy ukrywać nadmiar przewodu tutaj pod tą maskownicą, ale zanim to zrobimy, warto podłączyć zasilanie i sprawdzić, czy wszystko działa. Podłączamy zasilanie, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. No ale powiem Wam, że coś jest nie tak, bo nie wiem, czy widzicie, ale kamerka wyświetla jakieś chińskie znaczki na czarnym tle, wydaje głosy. Chyba nie działa. Ale pamiętajcie o tym, żeby zdjąć folię z ekranu. Kamerka działa strasznie głośno. Poszukamy języka polskiego. Jest język polski. Całość nam się uruchamia. Ustawimy datę.
Mamy grudzień, siódmy i godzinę. I mamy godzinę dwunastą czterdzieści cztery. Każe nam pobrać aplikację, włożyć kartę pamięci. A i bez włożonej karty pamięci nie zobaczymy obrazu, także pamiętajcie, żeby włożyć kartę pamięci, co zaraz uczynimy. Karta pamięci zamontowana. Ponownie podłączamy zasilanie i zaraz zobaczymy, czy mamy obraz z kamery z przodu i z tyłu. Kamera nam się uruchomiła.
Sformatuj kartę pamięci.
Formatujemy kartę pamięci. Formatowanie zakończyło się, ładowanie danych z karty. Jest obraz z kamery zarówno z przodu, jak i z tyłu. A żeby zobaczyć konkrety, to warto podłączyć sobie aplikację. Ale to nie o tym film. Film z montażu, więc kończymy montaż tylnej kamerki i sprawdzamy ostatecznie nasz finalny rezultat tego montażu. I finalny montaż wygląda w ten sposób. Kamerka centralnie, pod maskownicą umiejscowiony nadmiar przewodu. Tutaj przewód ma stosowny luz. Nie wycinaliśmy tutaj żadnych otworów. Wszystko biegnie pod uszczelką. No i w momencie zamykania kabel się ładnie nam składa, nie przycina się, także wszystko powinno funkcjonować właściwie. Teraz sprawdzimy tylko, czy kamerka ostatecznie funkcjonuje prawidłowo. I jak widzicie, kamerka, rejestrator działa bez problemu. Działa zarówno kamerka z przodu, jak i z tyłu. Mało inwazyjny montaż, zero śladu. Kamerka z tyłu na klapie zamontowana. Wszystko działa tak, jak powinno. Tutaj nie ma żadnego śladu. Wszystko elegancko poprowadzone. Czy montaż rejestratora jest trudny? No niekoniecznie. Trzeba mieć troszkę pojęcia minimalnego technicznego. Trochę czasu, od pół godzinki do godziny, w zależności od tego, jak skomplikowany będzie montaż w danym aucie. Ale w tym momencie, jeżeli mamy takie adaptery O B D dwa do zasilania, jest to bardzo ułatwione. Nie trzeba stosować żadnych bypassów bezpiecznikowych, żadnego lutowania, żadnych spinek, żadnych łączników. Po prostu urządzenie działa na zasadzie plug and play. Podłączacie i działa, kwestia tylko poprowadzenia przewodów. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, krótki instruktaż montażowy. Tak samo wygląda montaż w przypadku dowolnej kamery rejestratora. Nie musi być to siedemdziesiąt mai czy siedemdziesiąt mai, jak kto woli. Mogą być to inne kamerki. Ja w prywatnym aucie używam Viofo. Są to też dobre kamerki, także montaż jest bardzo prosty.
Intuicyjny, można powiedzieć. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten materiał. Koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarz, zasubskrybujcie ten kanał po więcej tego typu treści i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, hej!
TataiSpółka, razem przez świat. Uśmiech, zabawa, codzienny nasz ślad. Kliknij suba, bo warto to znać. Z nami jest radość, gdy nagrywamy świat. Hej, hej, TataiSpółka, rodzinna gra. YouTube nas łączy, przygoda trwa. Przygoda.